Maszyny Nespresso oferują kawę przy minimalnym wysiłku, zajmują niewiele miejsca i przygotowują espresso lub kawę filtrowaną z kremową warstwą pianki. W przeciwieństwie do tradycyjnych ekspresów wymagają mniejszego doświadczenia i umiejętności baristy. Wystarczy włożyć kapsułkę i włączyć urządzenie. Obecnie dostępnych jest wiele modeli oraz szeroka gama kapsułek, co jest zupełnie inne niż wtedy, gdy wybór był ograniczony. Aby ułatwić Ci wybór, przedstawiamy 6 najlepszych maszyn Nespresso wraz z ich kluczowymi cechami. Linki do wszystkich ekspresów znajdziesz w opisie filmu. Numer 6. Nespresso Essenza Mini. Kompaktowa i przystępna cenowo Essenza Mini jest idealnym ekspresem Nespresso dla miłośników kawy, którzy chcą zaoszczędzić miejsce w kuchni lub pieniądze. Nie oferuje tylu funkcji co inne modele Nespresso, co jest zrozumiałe przy jej niskiej cenie. Dostępne są tylko dwie opcje napojów, espresso i lungo, i nie posiada wbudowanej dyszy do spieniania mleka. Mimo to odkryliśmy, że espresso jest mocne i zakup tej maszyny jest tego wart, nawet jeśli Essenza Mini nie wydobywa tak złożonych i subtelnych smaków jak droższe modele. Kawa jest bardzo stabilna, urządzenie nagrzewa się w mniej niż 25 sekund i wymaga minimalnej konserwacji. Jednym z wyróżniających elementów Essenza Mini w porównaniu z typowymi, solidnymi ekspresami do kawy jest jej niewielki rozmiar, ma nieco ponad 8 cm szerokości, co odpowiada mniej więcej rozmiarowi filiżanki kawy. Osiągnięto to m.in. dzięki temu, że zbiornik na wodę o pojemności około 700 ml znajduje się bezpośrednio za urządzeniem, a nie z boku. Aby oszczędzać energię, Essenza Mini wyłącza się 9 minut po zakończeniu przygotowywania kawy. Numer 5. Nespresso Vertuo Plus Deluxe od Breville. Od pojedynczego espresso po pełną filiżankę kawy. Nespresso Vertuo Plus Deluxe to nasz najlepszy wybór pod względem wydajności i łatwości obsługi. Ekspres nagrzewa się szybko, automatycznie wyłącza po 9 minutach bezczynności i oferuje 4 rozmiary napojów, pojedyncze i podwójne espresso oraz filiżanki kawy o pojemności 5 i 8 uncji. Jego zbiornik na wodę o pojemności 60 uncji pozwala na przygotowanie kilku napojów przed koniecznością uzupełnienia wody. Dodatkowo zbiornik jest wyjmowany, co ułatwia jego napełnianie, oraz regulowany, aby wygodnie pasował do blatu. Warto jednak zaznaczyć, że ten model współpracuje wyłącznie z kapsułkami Nespresso Vertuo. Nie martw się jednak. Dostępnych jest wiele opcji, które dopasują się do Twojego profilu smakowego, niezależnie czy preferujesz kawę o orzechowych, owocowych czy czekoladowych nutach. Dodatkowo w maszynie można przechowywać aż 17 kapsułek. Ogólnie rzecz biorąc, ekspres otrzymuje najwyższe oceny za łatwość obsługi, wydajność i design. Numer 4. De'Longhi Lattissima.
Dostępny w eleganckiej białej lub błyszczącej czarnej kolorystyce, De'Longhi Lattissima One to kompaktowy i łatwy do czyszczenia ekspres do kawy, który naszym zdaniem najlepiej sprawdzi się w kuchniach o ograniczonej przestrzeni na blacie. Może być najmniejszym modelem w ofercie Nespresso firmy De'Longhi, ale posiada wszystko, czego potrzeba, aby przygotować wyśmienitą kawę. Od intensywnego, kremowego espresso po wysokie, puszyste latte. Odkryliśmy, że urządzenie przygotowuje espresso o satysfakcjonującej intensywności i bardzo delikatnym smaku. Przy tym zauważyliśmy, że im mniejsza filiżanka, tym bardziej gęsta i aromatyczna staje się warstwa krema. Warto wspomnieć, że Lattissima One nie posiada dyszy do spieniania mleka umożliwiającej tworzenie mikropianki, ale wyposażono ją w automatyczny system Rapid Cappuccino, który dozbuje mleko bezpośrednio do filiżanki. Pamiętaj, że ten ekspres na kapsułki nie pozwala eksperymentować z świeżo zmielonymi ziarnami ani z rzemieślniczymi metodami parzenia, co dotyczy wszystkich maszyn przedstawionych w tym filmie. Numer 3. Nespresso Creatista Plus Coffee. Creatista Plus to model z wyższej półki wśród ekspresów do kawy. Oprócz przygotowywania doskonałej kawy byliśmy bardzo zadowoleni z wbudowanego spieniacza do mleka, którego używaliśmy przy różnych napojach. Maszyna oferuje 11 ustawień regulujących temperaturę mleka oraz 8 opcji tekstury, co pozwala uzyskać gęstą i puszystą mikropiankę, idealną do doskonalenia latte art. Zauważyliśmy również, że pianka jest bardziej gęsta niż ta, którą wytwarza porównywalny model Nespresso Creatista Pro. Połączona z zaawansowaną technologią maszyna prezentuje się bardzo elegancko. Przypomina ręczne ekspresy, ale jest o wiele prostsza w obsłudze. Wystarczy wybrać żądany napój: ristretto, espresso, lungo, latte, cappuccino, flat white lub latte macchiato. Dostosować wielkość porcji, a następnie z menu cyfrowego ustawić temperaturę i teksturę mleka. Woda nagrzewa się w zaledwie 3 sekundy, co jest rzadkością w większości ekspresów, dzięki czemu możesz cieszyć się swoim napojem bardzo szybko. Urządzenie nie tylko jest na tyle inteligentne, że w kilka chwil możesz poczuć się jak profesjonalny barista, ale także powiadamia cię, kiedy czas na czyszczenie i odkamienianie dzięki funkcji automatycznego czyszczenia. Jest to jeden z najdroższych modeli Nespresso, dlatego możesz rozważyć ekspresy do kawy niedziałające na kapsułki w podobnej, a nawet niższej cenie. Numer 2. Nespresso Vertuo Next Coffee. Jeśli wolisz większą filiżankę kawy, ten ekspres Nespresso jest dla Ciebie idealny. Oferuje porcje o pojemności 18 uncji, a także filiżanki 5 i 8 uncjowe oraz pojedyncze dawki espresso. Miłośnicy napojów na bazie espresso docenią dołączony spieniacz mleka, który działa zarówno z ciepłym, jak i zimnym mlekiem, choć mleko ciepłe zwykle szybciej i łatwiej się spienia.
Kody kreskowe na kapsułkach Vertuo automatycznie informują urządzenie, jakie ustawienia zastosować, dzięki czemu nie musisz zgadywać. Choć zbiornik na wodę ma nieco ponad połowę pojemności modelu Vertuo Plus Deluxe, ten ekspres jest bardziej kompaktowy i zmieści się w mniejszych przestrzeniach. Dodatkowo oferuje łączność Bluetooth dla nowoczesnego doświadczenia parzenia, a także jest częściowo wykonany z materiałów pochodzących z recyklingu. Numer 1. Nespresso by Breville Creatista Pro. Najbardziej luksusową opcją Nespresso na rynku jest Creatista Pro firmy Breville, która stanowi krok naprzód względem modelu Creatista Plus. Maszyna oferuje jeszcze więcej funkcji, w tym dedykowany dozownik gorącej wody do herbaty oraz do przygotowywania Long Black, Americano, większy zbiornik na wodę oraz rozszerzone możliwości personalizacji napojów. I choć jest nieco większa, aby pomieścić wszystkie te funkcje, prezentuje się przepięknie dzięki stalowemu designowi i łatwemu w obsłudze wyświetlaczowi LCD charakterystycznemu dla Breville. Mała uwaga! Creatista Pro to bez wątpienia luksusowy ekspres, czego cena jest odzwierciedleniem. Jednak jest to najbardziej konfigurowalny model w gamie Nespresso. Nie współpracuje z kapsułkami Vertuo i nie przygotowuje tradycyjnej kawy filtrowanej, ale dzięki dozownikowi gorącej wody możesz stworzyć napoje przypominające kawę parzoną metodą przelewową, takie jak Americano. Wśród dostępnych opcji znajdują się Ristretto, Espresso, Lungo Americano, Flat White, Cappuccino, Cafe Latte oraz Latte Macchiato. Creatista Pro, gotowa do parzenia kawy w zaledwie 3 sekundy, potrafi jednocześnie podgrzać mleko i wyciągnąć espresso, a wbudowany spieniacz mleka wytwarza aksamitną, kremową piankę, idealną dla zaawansowanych użytkowników pragnących tworzyć latte art. Dodatkowo podoba nam się, że możesz zapisać swoje spersonalizowane preferencje dotyczące napojów, z określonymi ilościami mleka i jego teksturą jako ustawienia domyślne. Linki do wszystkich ekspresów znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia.